Grand Prix Aleksandry Kobielak, fitness, krótko mówiąc. Jeszcze za chwilę będziemy robić konkurencję sylwetka męska, kulturystyka niepełnosprawnych, którą bardzo podziwiam i mam ogromny szacunek. Fitness dzieli się na fitness taneczny, co przed chwilą właśnie mogli Państwo widzieć. Od dwunastej do osiemnastej tańczyły, tańczyła cała Polska, szczerze mówiąc, czyli kategorie do sześciu lat, dziewczyny, które wyciskały nam łzy z oczu. I co dwa lata jechaliśmy powyżej osiemnastego roku. Zawodników z roku na rok jest coraz więcej. Szczerze mówiąc, to nie są moje pierwsze zawody, które robię. To są zawody pierwsze, które robię w tym roku w Gdańsku. Zrobiłam już debiuty w Ostrów Mazowiecka, zrobiliśmy Mistrzostwa Polski w Siedlcach i w Warszawie, ten cały aerobik. Tak, jest coraz więcej zawodników, jest bardzo dużo chętnych, którzy chcą brać udział w kategoriach fitness model, jeżeli chodzi o dziewczyny. To są dziewczyny, które muszą wyglądać, ja to nazywam soft, one muszą mieć jędrne ciała, dobrą jakość, ale jednocześnie pod tym skórą musi być wykonana praca. I bardzo dużą popularnością cieszy się męska sylwetka, którą em, próbujemy zróżnicować od kulturystyki, czyli mężczyzna, który reprezentuje męską sylwetkę, nie może mieć przerostów mięśniowych, musi to mieć bardzo duże poczucie estetyki oraz powinien mieć widoczne te mięśnie, ale nie powinien też mieć definicji ekstremalnej, czyli żadnego odwodnienia ani e, suchości, jak ja to nazywam, w mięśniach. Zapraszam w ogóle wszystkich do tego, żeby się dobrze odżywiali, żeby ćwiczyli, a kto ma odwagę, <laughs> zapraszam na zawody. Ja jestem poszukująca i zmieniająca. Ja lubię po prostu zmiany. Na pewno to będzie Trójmiasto, bo jestem tutaj urodzona i to miasto kocham i promuję, ale w którym miejscu? Nie wiem. Na pewno będzie to Grand Prix Aleksandry Kobielak. To jest stała nazwa. Tego proszę szukać.